Witam w drugim odcinku waszych openingów. Po ostatnim filmie i po tym filmie, którym pokazywałem, jak nagrywać, żeby przesłać swoje openingi, aż się mój mail troszeczkę, można powiedzieć, przyblokował. Może nie tyle co przyblokował, ale jest naprawdę dużo tych waszych openingów, dużo waszych powtórek. Będę powoli je systematycznie umieszczał na kanale. Nie wszystkie mi się otwierają, więc do tych osób, które wysłały, a nie mogę ich otworzyć, mam problem. Postaram się odpisać maila, więc taka moja prośba, starajcie się nagrywać w 720p, jeżeli taką macie możliwość. Nie nagrywajcie ich w większej, nagrywajcie też powiedzmy w 5 MB bitrate, żeby po prostu te pliki nie ważyły dużo. I wysyłajcie mi na maila, ponieważ Facebook ostatnio nie wiem co wariuje, na Facebooku nie można tych plików waszych otworzyć, ale tam staram się odpisywać tylko jak mogę. No dobra, ale nie przedłużając zbędnie, dziękuję wam za wszystkie openingi. Link jak nagrywać openingi będzie pod filmem. Lecimy z pierwszym openingiem. Już mam przygotowany. Kno z Magic Poland. Zobaczymy, co mu tutaj wydropi, więc tutaj nagrywanie z zasięgu zniknął. Dobra, magiczna. On nam pokaże magiczną. Zobaczymy, co będzie. Mega Minion, Mini P.E.K.K.A, Ice Golem, Piecyk, Wizard, szkieletki, troszeczkę ich tu wpadło, Rage, no i to wszystko wypadło, <laughs> tego, nie było legendy, no niestety, ale dziękuję za taki malutki opening. Oczywiście pokazaliśmy, idę według zgłoszeń, więc będę pokazywał według zgłoszeń po kolei. No i zaraz przechodzimy do kolejnego. I tu widzę, będziemy mieli kolejną magiczną i prawdopodobnie free chesta jeszcze zobaczymy. Zezek 12, Browarek Polski, serdecznie pozdrawiam. O, w ten sposób, jeżeli chcecie reklamować klany, oczywiście w ten sposób mogę reklamować klany. Coś mi przysyłacie, ja to nagrywam, oczywiście pozdrawię. Nie reklamuję klanów, ponieważ dobrze wiecie, żeby coś zareklamować, trzeba znać. A ja nie będę reklamował czegoś, czego nie znam, a później ludzie będą do mnie mieli pretensje, że reklamuję gówno. Dobra, więc lecimy z tym openingiem, zobaczymy, co nam pokaże. I mamy free chesta, dosyć szybko przeleciał, nic ciekawego, no i magiczna. Gold, goblinki, minionki, Inferno, Barbarzy, Golem, Hog Rider i Freeze. No niestety nie było legendy. Mam do Was taką małą prośbę, jak będziecie nagrywać openingi nie tak szybko, powolutku, jedno po drugim, <laughs> żebym miał czas chociaż przeczytać. No dobra, to dziękujemy i za chwilkę kolejny. Tu będzie kolejna magiczna i troszeczkę już więcej, bo jeszcze Crown, Silver i Gold, więc troszeczkę będzie więcej. Pan MR Krówka, Poland Respect 2, pozdrawiam. I tutaj trochę cofnę, bo było już wcześniej nagranie, ale nie miałem od kogo, więc zobaczmy sobie wcześniejsze, tutaj cofnę. Była oczywiście darmówka.
Nic ciekawego, barbarzyńcy. No i teraz mamy Silvera, to troszeczkę nam przycina w tym, no ale jakoś idzie obejrzeć. Tutaj Silver kolejny otworzony. Mortar, no i zobaczmy, goldówka. Trochę za szybko to, ale dobra, nic ciekawego nie ma w tej goldówce też. Teraz Chrome poleciał. Gemy przydadzą się zawsze. Rakieta. Strzałki. Walkiria. Bomber. No i magiczna. Czekamy i mamy magiczną. Gold. Minionki. Życzę legendy. Mortar. Każdemu życzę legendy. Naprawdę każdemu. Tesla. Jest epic. Jest drugi epic i... No i niestety rakieta nie było w tym odcinku na razie jeszcze legendy, więc przechodzimy do kolejnego openingu waszego. I tutaj będzie dosyć potężny opening. Jak widzicie, mamy dwie magiczne, dwa gianty. To musiało być dosyć długo zbierane. I tu będzie Freak 106, Federacja. Teraz będzie po prostu zalew openingów Federacji. Dostałem właśnie od jednego gracza. Więc teraz będą chyba 4 filmiki z openingu z klanu Federacja. Widzę, że tam chyba dużo osób mnie <laughs> ogląda. Pozdrawiam. No i lecimy. A jestem ciekawy. Dwie magiczne, dwa gianty. Tu chyba musi być legenda. Dobra. Pierwsza magiczna. O, i właśnie w takim tempie nagrywajcie, żebym ja miał chwilę coś skomentować, powiedzieć co jest, chyba że ktoś nie lubi jak komentuję. Dobra, Inferno. Widać, że tu inny język, czyli ktoś musiał oglądać wkurwionego odnośnie zmiany języka. I golem epicka. Nie jest źle, bardzo dobra karta. Trzeba w końcu zacząć nią grać. Druga magiczna. Liczymy na legendę. Trzymamy kciuki. Muszkieterki. Ritter, Knight Ritter. Fajna, fajna nazwa. Hog Rider. Mini Pekka. Hexe. I jest pierwsza legenda na odcinku dzisiejszym. Drwal. Czyli mówiłem, że musi być legenda w którejś z tych skrzyń. No i zobaczymy. Gianty. Uwielbiam gianty. Najlepsze skrzynie do levelowania kart. No. Guardsy, chociaż ich było mało. Teraz będzie dużo czego. O, Super Gobliny. No jeżeli używa, to mu się przydadzą. No i drugi Giant. Gold. Jest pierwszy epic.
Inferno i dużo Ice Spiritów. No i tu mamy kolejny opening z Federacji, tym razem nie mam niku, więc nie wiem, czyj to jest opening. Dobra, ale polećmy z nim. Gold. Hog Rider, to też widzę język zmieniony, czyli to by był też freak. Barbarzyńcy. Poison. Strzałki, sporawo strzałek, ładnie, 317. Prince. 5. Bomb Tower 61 i Wiedźma 6. Czyli nic ciekawego nie wpadło. No nie wiem, czy to był opening, ale przechodzimy do kolejnego. Tak jak mówiłem, mamy pełno teraz openingów właśnie z Federacji. Joe, kolejna magiczna, miejmy nadzieję, że coś fajnego mu wydropi z tej magicznej. Golda, goblinki, Ice Spryty, Archerki, Tesla, Epic pierwszy, Ice Golem i Giant Skeleton, czyli nie tak najgorzej też wyszło w zasadzie. No dobra, jeszcze coś tam chyba zostało. No i <laughs> ostatni opening na tym odcinku, znowu Federacja. Po prostu tak jak mówiłem, lecę według listy zgłoszeń, akurat ten mail był jeden z wcześniejszych, było pełno openingów w nim. Nexo Fighter, Federacja ma Gianta magiczną, Giant tutaj nie, za gemy nie będzie otworzony. No zobaczmy, mały opening. Dokładnie Silver i Free. Ale tu kolega jeszcze dokonał zakupu za kasę i kupił pakiet i magiczna, super magiczna skrzynia. Więc zobaczmy, co on tutaj wydropi. Szkieletonki, Tombstone, Kanon. Za kasę to legenda powinna być. Nawet epika nie ma. Jest 14 balonów i te 14 balonów było tylko. Ja jeszcze myślałem, że coś będzie. Więc tak można powiedzieć, słabo z tego wyszło, ale dziękuję za openingi. Oczywiście czekam na wasze kolejne. Pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.